Hej kochani, z tej strony Gabi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Obczajmy, jak już się to robi. Yy, że ta kuleczka yy, musi być, żeby nie pokazywać ciągle tego białego tła. To już yy, to odkryłem, jak się robi. I w Ibis Paint będziemy dzisiaj, wiecie, yy, no tworzyć yy, makijaż naszej kochanej Julii Żugaj. Nagrałem dzisiaj shorta i to będą dwa odcinki. Kto zobaczy tego shorta, zobaczy w której godzinie. Dobra. Najpierw bierzemy kolorek, na przykład taki, ja wziąłem sobie taki, ale można wziąć inny. Ja wezmę na razie ten i maluję tu. I biorę jeszcze jeden kolor, żeby nie był tylko taki. I biorę ten neonowy. I robię taką kreskę. O tu, tu, nie tu. O, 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 o i taką. No na przykład może być taka. A i oczywiście bierzemy tutaj, y, oh my god, ja źle to zrobiłam. I może dobra, od nowa wszystko. Więc skasujemy. I musimy to wziąć, a nie, to tu i to. Tak musimy malować, ok. I już wiem, tylko zapomniałam po prostu, ale wiedziałam o tym, tylko po prostu myślałam, że to zrobiłam, już nie musiałam robić. No ale no. Okej, lecimy z tym. To będzie mega krótki odcinek. Więc no, więc obejrzyjcie na spokojnie. Ustów, ust nie będę jej robić. No. Robię tak. I patrzcie. Wchodzimy w tutaj, o tu, tu gdzie pisze normal. I dajemy soft light. I Julka ma piękny makijaż, ale żeby był ładniejszy, dam gumką z obu stron, żeby było równe. No ładne jest, ok. I ja muszę coś jeszcze dać, dodać. Nie no, takie kropki to chyba nie. Przykład. O, i takie tło niech będzie. Ok, będzie spoczko. Ok. No dobra, tak wygląda to, więc kończę odcinek. Subskrybujcie i lajkujcie mój kanał po więcej odcinków i do jutra. Pa!